Cześć łobuzy, byliście grzeczni? Wiem, że nie, ale mimo wszystko wujek Krzysztof ma dla was prezent w postaci nowej jakości. Tak jest, od teraz będziecie oglądać moją nieogoloną mordę w HD. Też się cieszę. Kupiłem sobie sportową kamerkę, no bo nie ma się co oszukiwać, ale nagrania z poprzedniego aparatu były dość słabej jakości, jeśli chodzi o obraz, no bo dźwięk był nawet, nawet niezły. No ale trzeba się rozwijać, także zainwestowałem w taki oto malutki sprzęcik. Tak wygląda ta gadzinka. Malutkie, malutkie. Nagrywa też w 4K, ale ja preferuję 1080. No bo 4K to dużo pamięci zżera, a przy 1080 i tak jest wystarczająco dobra jakość, więc nie ma co przesadzać. Wziąłem sobie full wypas wersję. Mam też pilocik. Kliknę czerwonym, to mi robi fotę. Dam ten szary, to jest z logo kamery, czyli zaczyna nagrywać. Oczywiście kamerka musi być wcześniej włączona. Fajna rzecz. Z bajerów to kupiłem sobie też takie mocowanie na głowę. No bo jak się rozwijać, to na całego. Dzięki temu będą ciekawsze filmy, tak jakby z perspektywy kierowcy, a nie takie statyczne jak było wcześniej, że tam kamerka właśnie przyklejona do szyby. No, wyglądam z tym dosyć dziwnie, ale oj tam, będzie fajnie wyglądać. O, właśnie tak to będzie wyglądać. Jadę trokiem, jadę trokiem. Będziecie się mogli poczuć lepiej niż w jakichś tam ETS-ach. Elo. Właśnie tak wygląda ten pilocik. Mogę sobie go na pasek założyć, mieć go na ręce nawet, no ale preferuję jednak zegarek. Kurwa, no prawie jak iWatch. No. Wziąłem sobie też walizeczkę na to całe tałatajstwo, no bo jest tutaj trochę tego sprzętu. Jakieś różne mocowania, ciulstwa takie. Tutaj też na przykład na jakąś rurkę. Zapasowa bateryjka, ładowarkę też mam samochodową. No to jest nie wszystko, bo tylko wziąłem to, co mi będzie faktycznie potrzebne, bo tam w domu jeszcze mam trochę badziewia z zestawu do tego, na przykład selfie sticka nawet mam, ale no nie planuję sobie takich samojebek <laughs> robić, ale może kiedyś to wezmę w trasę, coś pokręcę tym dziadostwem. No a co poza tym? Nowa jakość to i nowe pomysły, no. Oprócz mnie będzie występował również czasem Kermit. Tak jest, Kermit jeszcze żyje. Żyje, gadzina pije chłop, ale żyje, no.
Co tam jeszcze oprócz niego? Będzie jeszcze gość specjalny, ale na razie nie zdradzam. W każdym bądź razie będzie śmiesznie. Oj, będzie. No, wystąpi również mój ziomeczek Krzysztof Traktorzysta. Sobie pokazać trochę, jak to na wsi wygląda. No, a poza tym śmigam teraz zieloną Scanią czwóreczką 114L 380. Mocy niedużo, tym bardziej, że gadzinka lata świetności ma już za sobą. A to jest mało istotne. Istotne jest to, że nadal schłodniam, bo jak już wcześniej mówiłem, chcesz żyć godnie, idź na chłodnie. Cóż mogę wam powiedzieć jeszcze? Chyba pozostało mi powiedzieć tyle. Oczekujcie kolejnych, dłuższych oczywiście nagrań. Będzie śmiesznie i ciekawie, no bo z Krychem inaczej być nie może. Elo!